Co roku świętujemy w gminie Oświęcim rocznicę boju pod Rajskiem. Tutaj żołnierze Września stoczyli potyczkę z najeźdźcą niemieckim. Dzisiaj organizujemy jeszcze dodatkowo piknik wojskowy.
Bardzo dobrze, że obchodzimy tę rocznicę i przypominamy młodym, aby pamiętali. Cieszę się bardzo, że pan wójt organizuje takie uroczystości. Natomiast chcę powiedzieć, że jeszcze bardziej cieszę się, że nie jest to tylko przemowa, złożenie kwiatów pod pomnikiem, tylko jak widać w tym roku wspaniały historyczno-wojskowy piknik.
Pamiętamy naszych bohaterów. Zdarza się, że szukamy tych bohaterów i wzorów gdzieś daleko, na Westerplatte, na Helu czy na polach bitwy nad Bzurą, a my swoich bohaterów mamy tutaj na miejscu.
Młodzież nasza, oprócz tego, że korzysta dzisiaj z tabletów, komórek, powinna też na co dzień móc po prostu przyjść i chwycić dany egzemplarz broni historycznej, żeby wiedzieć, czym nasi dziadkowie, ojcowie wojowali. Reprezentuję Prywatne Muzeum Techniki Wojskowej z Rajska. Jest to kolekcja, która znajduje się na terenie Pałacu w Rajsku. W naszym muzeum znajdziemy od broni palnej poprzez bagnety po ciężki sprzęt wojskowy. Są to między innymi pojazd Honker, pojazd U A Z, następnie Dzik oraz wiele armat, które posiadamy w naszym arsenale. Jest to między innymi armata przeciwlotnicza trzydzieści siedem milimetrów, armata S sześćdziesiąt przeciwlotnicza, armata dywizyjna, haubica, armatohaubica, moździerze oraz mamy ciężki sprzęt, między innymi berdemy, skoty, szpital wojskowy, mamy czołg T siedemdziesiąt dwa trenażer Beskid, mamy Skota. Także jest tego sprzętu dość dużo do pokazania młodzieży, która bardzo chętnie uczestniczy w różnego rodzaju piknikach organizowanych przez nasze muzeum.
Jesteśmy tutaj, nasza grupa się tutaj wystawia, pokazuje eksponaty. W ogóle towarzyszenie nasze działa w Kętach, na terenie byłej strzelnicy. Tam też ci żołnierze Kompanii Obrony Narodowej Kęty strzelali, szkolili się. No i poprzez to, że mamy te eksponaty, mamy wiedzę, spotykamy się, robimy spotkania z historią, edukujemy młodzież, obywateli Kęt i nie tylko, którzy nas odwiedzają i przekazujemy im po prostu tą naszą regionalną historię.